Jakie jest zadanie rzecznika też? On nie ma wytwarzać rzeczywistości, ale odpowiadać na realne zapotrzebowanie, jakie ona ma. Udzielać takich informacji, jakie są potrzebne. Z punktu widzenia dbania o interes państwa, najlepszą rzeczą byłoby to, że politycy się nie wypowiadali, ale w ogóle prawie wszystkiego się musiałem dowiedzieć sam. Otóż o tym, że mam prawo do, od czasu do czasu pójść za pieniądze podatnika na obiad z dziennikarzem, dowiedziałem się dopiero po jakimś pół roku i to przez przypadek. Natomiast się musiałem jeszcze nauczyć tego, że to czasami w środku jest więcej problemów niż na zewnątrz. Decyzje polityczne w Prawie i Sprawiedliwości nie przebiegały też do końca po linii racjonalnej. Wszyscy zachowali się, jak Bozia przykazała.
Kto przykazywał?
Bozią był Mateusz Morawiecki chyba i rzecznik Piotr Miller, który powiedział mi, że mam nic nie mówić. Rezygnowałem z tego stanowiska już dwa razy. Pierwszy raz po posłudze Ukrainie, bo uznałem, słusznie przewidując, że to będzie jakiś hejt, który mnie zrobi ze mnie lame ducka, ale pan minister tego nie przyjął i co więcej zabronił mi się na ten temat wypowiadać. Ambasador Andrzejew został, zdaje się, przez jakąś polską Ukrainkę obrzucony takimi woreczkami foliowymi z barszczem ukraińskim. Zmiotowało to krew. A my wtedy z panem ministrem byliśmy w Iranie, co bardzo komplikowało wypowiedź ministra spraw zagranicznych na ten temat. Mówi panu o kryzysie na granicy polsko-białoruskiej. To się ładnie nazywa. Trzeba było wtedy dużo nazw wymyśleć na ten kryzys. I jak się jedzie do Kijowa, to trzeba też pojechać do Moskwy, bo wtedy jeszcze wszyscy formalnie przynajmniej wierzyliśmy, że do uratowania jest pokój. W pewnym momencie znalazłem się w jednej sali z przedstawicielami zbrodniczego państwa, które mordowało już setki tysięcy ludzi i uczestniczyłem w dyplomatycznym, obłudnym spotkaniu, w którym atmosfera była w gruncie rzeczy bardzo przyjemna. Siergiej Ławrow, jestem stuprocentowo pewny, nie wiedział, że ta wojna dwudziestego czwartego lutego wybuchnie, to było dziewięć dni wcześniej. I powiem jeszcze więcej, Siergiej Ławrow.
Mówi pan to na podstawie jego zachowania, czy na podstawie analizy jakby całokształtu?
Cały odcinek Pokoju Przesłuchań obejrzysz na YouTube i Spotify.